Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Postanowiłem pobawić się w dziennikarza śledczego obywatelskiego w związku z tym, że ostatnio no, przy okazji rozpoczęcia z przytupem kadencji Donalda Trumpa pojawiło się sporo wątpliwości dotyczących wydatkowania w Europie funduszy U S A I D albo U S A I D na różne inicjatywy, w tym inicjatywy związane z wyborami, wprost mówiąc, ze światopoglądem. Postanowiłem przyjrzeć się historii Latarnika Wyborczego. To jest inicjatywy, która okazuje się już od dwudziestu lat ingeruje w nasze poglądy i ukierunkowuje je w sposób specyficzny. Film będzie podzielony na dwie części. W pierwszej części przedstawię całą historię Latarnika, a w drugiej części zrobimy sobie obiektywny test, bazując na ostatniej wersji działającej edycji Latarnika Wyborczego. Także, żeby nie tracić czasu, do dzieła. Historia, historia Latarnika Wyborczego to jest początek, to jest dwa tysiące piąty rok. Ta strona da Ci możliwość porównania Twoim poglądom z poglądami kandydatów startujących w wyborach prezydenckich. Także tutaj możemy sobie sprawdzić, że pierwsi partnerzy tego Centrum Edukacji Obywatelskiej, które stoi za Latarnikiem Wyborczym, to jest A I S kropka P L, Gazeta kropka P L, Polityka, Tok F M. I to jest rok dwa tysiące piąty. Jedziemy dalej. dwa tysiące siódmy rok. Yy, niestety nie ma reprezentacji graficznej wersji tej strony, ale też yy, edycja była, druga edycja była przed wyborami yy, parlamentarnymi. Yy, tak. Tak jest. Także to jest ta kolejna edycja. Tutaj zrobiłem sobie jeszcze jednego, jednego, jeden zrzut. Ta, ten serwis funkcjonował także pod innymi domenami w wielu wersjach, także był szeroko kolportowany przez te środowiska związane z Gazetą Wyborczą, z Polityką, Tok F M. Kolejna wersja to jest rok dwa tysiące dziewiąty i jest to, tak jak już sobie tu czytamy, trzecia edycja Latarnika Wyborczego. Do tej pory stronę odwiedziły setki tysięcy wyborców, czyli w dwa tysiące dziewiątym roku już były setki tysięcy ludzi, którzy przeszły ten test. Tutaj e, były wybory do Parlamentu Europejskiego w dwa tysiące dziewiątym. Kolejny rok to jest rok dwa tysiące dziesiąty i wybory prezydenckie po zamachu smoleńskim. E, czyli czwarta edycja. Piąta edycja to są wybory parlamentarne dwa tysiące jedenaście. I tutaj możemy ewentualnie ci sami partnerzy, tutaj była taka akcja, jeszcze młodzi głosują, związana z tym całym ruchem. Kolejny zrzut to jest dwa tysiące trzynasty rok i to są wybory do Parlamentu Europejskiego. Tak, tutaj mamy właśnie tą nową, już odświeżoną edycję do Parlamentu Europejskiego. Możemy sobie przejść. Pojawia się wśród, organizatorem jest cały czas ten C E O, Centrum, czy, czy C E O, Centrum Edukacji Obywatelskiej, ale wśród sponsorów, jak zauważymy, pojawia się już Open Society, czyli fundacja związana z George'em Sorosem. Mamy też Unię Europejską, no i już partnerów dużo więcej, Rzeczpospolita, Newsweek, Campus. Nie pamiętam, co to był ten campus, ale pisane przez Camp, przez K, kojarzy się z jakąś niemiecką inicjatywą. Dalej mamy wybory prezydenckie, rok dwa tysiące piętnasty. Sprawdzimy sobie, co my tutaj mamy. Nie, Polsat News, proszę, Gazeta Wyborcza, Tok F M, N Q P L i ten N Q P L jest dosyć istotny, ponieważ tutaj jeszcze Etendard grupa się pojawia jako wśród organizatorów. I tutaj z czasem nastąpi taka no, modyfikacja domeny. Tutaj mamy informację o przygotowaniu kolejnego latarnika, informacja o przygotowaniu. Yy, tu są wybory parlamentarne dwa tysiące piętnaście, ok. I organizatorami są tylko dwie, tutaj nie ma partnerów, być może nie pozyskali. Aha, tu w międzyczasie, słuchajcie, to działało na innej domenie, tak? To działało w latach dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące trzynaście na innej domenie, latarnik N Q P L. Później powrócili sobie do, z powrotem do tej samej domeny. Nie wiem, może były problemy z tą domeną, może wygasła, może była przez kogoś wykupiona, później odkupili, nie wiadomo. Yy, mamy dalej tutaj wybory parlamentarne dwa tysiące piętnaście, wybory europarlamentarne dwa tysiące dwa tysiące dziewiętnaście i organizatorem jest już tylko C E O. Dalej mamy wybory do Parlamentu Europejskiego właśnie. Czyli to była zapowiedź chyba. Tak, to jest nowa odsłona tej strony Latarnika Wyborczego. Czyli można było sobie już wypełnić test. I słuchajcie, tutaj informują, że z Latarnika Wyborczego skorzystało trzysta osiemnaście tysięcy osób. trzysta osiemnaście, zapamiętajcie to, bo to, to dalej będą padały inne liczby. Partnerzy medialni. No, Tok F M, Wirtualna Polska. Coś więcej nie. Tok F M, Wirtualna Polska. Współorganizatora albo nie ma, albo po prostu się nie zaciągnęło do Archive kropka org. No i twórcą jest i organizatorem C E O. Dalej mamy tutaj Parlament Europejski. Tak jest, czyli to jest to samo. I tu już mamy siedemset dwadzieścia tysięcy osób, czyli można powiedzieć, że akcja zostaje mocno, mocno wypromowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Eee, Wybory parlamentarne dwa tysiące dziewiętnaście. Słuchajcie, mamy dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące. Być może to, to jest tylko liczba w tej edycji, bo coś tu się nie zgadza z poprzednimi danymi. Partnerzy W P, Tok F M. Co mamy dalej? Dalej mamy wybory prezydenckie dwa tysiące dwadzieścia. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, także albo manipulowali, słuchajcie, liczbami, albo liczą to, to jakoś z poszczególnych edycji, ale to jest dziwne. I tutaj mamy Latarnik Wyborczy dwa tysiące dwudziesty trzeci w przygotowaniu. Zapraszają nas we wrześniu. Ale tu słuchajcie, zobaczcie, pojawiają się nagle dwa miliony. No i jeżeli wierzyć, jest to bardzo, bardzo duża liczba tych testów i osób, które skorzystały i dały się nabrać na te, na te ankiety. Tu już się pojawiają, słuchajcie, Fundusze Europejskie, Rzeczpospolita Polska, Unia Europejska, także są to jakieś oficjalne środki pochodzące z tych funduszy, ale jak wiemy też pojawiały się fundusze U S A I D przeprowadzane przez e, inną fundację europejską. Dalej mamy Latarnik Wyborczy dwa tysiące dwudziesty trzeci, że jest w przygotowaniu, ok, mamy tutaj taką już nową odsłonę. Tu zobaczcie, wśród partnerów mamy kolejne podmioty.
e, parlamentarne. Zobaczcie, dziewięć milionów siedemset tysięcy osób. Także spory skok. Tutaj moim zdaniem mamy kryzys, ponieważ pierwszy raz pojawiła się informacja o wsparciu. Wcześniej takich informacji nie było. No i generalnie w trakcie wyborów w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego samorządowych nie było, nie było edycji tego latarnika. Informują, że pojawią się dopiero w wyborach europejskich. Także tak to wygląda. I proszę Państwa, teraz tak. Chciałbym pokazać Wam, jak się manipuluje. Rozpoczniemy sobie test z ostatniej edycji z wyborów europejskich dwa tysiące dwudziestego czwartego, który nadal jest dostępny. Mamy tutaj dwadzieścia pięć pytań. My będziemy wypełniali test w ten sposób, że będę wyja- pokazywał Wam wyjaśnienia, które możecie sobie spauzować i przeczytać, bo na tej płaszczyźnie też możemy mieć do czynienia z manipulacją. I będę wszędzie klikał nie mam zdania. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. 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 Nie mam. Nadal nie mam zdania.
Także nie mam zdania. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Zostało sześć. Nie mam zdania. I ostatnie pięć. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam zdania. Wyjaśnienie. Nie mam. Nie mam. Przedostatnie pytanie, w którym nie mam zdania. Ostatnie pytanie. Nie mam zdania. Pojawia się ostrzeżenie. Zachęcamy do powrotu do listy pytań, zapoznania się z wyjaśnieniami i wyrażenia swojego zdania. Ale ja nie chcę. Zakończymy test. Wyniki. Moje preferencje, w których praktycznie nie mam zdania, zgadzają się, słuchajcie, w czterdziestu czterech procentach z, z Koalicją Obywatelską, w czterdziestu procentach z Trzecią Drogą, w trzydziestu dziewięciu procentach z PiSem. Dziwne w ogóle, że nie jest PiS na końcu. W trzydziestu siedmiu procentach z bezpartyjnymi, trzydzieści sześć procent Konfederacja, Polexit trzydzieści sześć procent, trzydzieści trzy procent Lewica, co jest bardzo ciekawe, czyli czterdzieści cztery procent Koalicja, a ostatnia rekomendacja trzydzieści trzy procent Lewica. W momencie, kiedy tak się utarło, narzędzie jest zrobione przez lewackie organizacje, Lewica jest najbardziej dyskryminowana. No ale co najbardziej znamienne, uprzywilejowanie i, i, i ukłon, i kierunek, i manipulacja w stronę Koalicji Obywatelskiej i Trzeciej Drogi. No niestety yy, fatalnie wygląda to narzędzie. Na tej podstawie, jak to działa, można stwierdzić, że jest to narzędzie do prania mózgu. Yy, jeżeli wierzyć tym, słuchajcie, piętnastu milionom, które są podane w ostatniej edycji tej strony, piętnastu milionom zmanipulowanych w ten sposób osób, to można z powodzeniem powiedzieć, że latarnik wyborczy zmanipulował po prostu i skręcił ostatnie wybory. Słuchajcie, nie dajcie się łapać na tego typu narzędzia. Jeżeli nie macie zdania, to najlepiej nie idźcie w ogóle na wybory, ponieważ ja uważam, że frekwencja nie jest istotna. Istotna jest jakość, a nie ilość. W tego rodzaju poważnych decyzjach liczy się jakość decyzji, a nie ilość osób, które będą brały w decydowaniu. Brały udział w decydowaniu. Także mam nadzieję, że otworzyłem troszeczkę wam oczy. Yy, udokumentowałem też pewną historię tego latarnika. Pokazałem wam, jakie podmioty stoją za tym. Yy, no a my z dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z ujawnionych informacji wiemy, że za finansowaniem tego typu organizacji, bo to jest jedna z wielu tylko organizacji, tam idą miliardy dolarów na to, na poszczególne państwa. Oficjalnie oni mówią, że to jest na biedne i głodne dzieci, a, a pieniądze de facto trafiają na, na agenturę wpływu, no można tak powiedzieć. Także słuchajcie, serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i pamiętajcie, nie dajcie się manipulować. Na razie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się.